Mam wrażenie, że wszyscy trochę przestaliśmy marzyć. Kiedyś chcieliśmy wielkich rzeczy, podróży, sukcesu, spełnienia, a dziś coraz częściej słyszę: chcę tylko spokoju, chcę się nie bać, chcę wreszcie odpocząć. Może to znak naszych czasów, że nasze życie się tak potoczyło, że największym luksusem stało się zwykłe, ciche bezpieczeństwo. Bez ciągłej walki, bez presji, bez lęku. Czasem myślę, że właśnie w tym słychać prawdę o nas wszystkich, że już nie chcemy więcej, tylko mniej. Mniej chaosu, mniej udawania, mniej bólu. A może ty też czujesz, że o to właśnie chodzi? Że najbardziej potrzebujesz nie czegoś, ale kogoś, albo chwili, w której naprawdę można być sobą. Zadałem to pytanie moim widzom. Dokończ zdanie. Najbardziej potrzebuję. I odpowiedzi, które dostałem, były naprawdę poruszające. O tym opowiem dziś o 19:00 w podcaście. Nie przegap go, zapraszam do dołączenia.